Z Ewangelii. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie każdy, który mówi mi: Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Rozważanie. Jak żyć? Na zasadzie przeliczania? Dawać kopiato, którym dawać się opłaci. Odciąć się od tych, którzy na nic już nam się nie przydadzą. Wyciągnąć od każdego, ile się da. Nie zdradzić się z niczym, żeby ktoś nie skorzystał i nie przerósł nas. Chwalić słowa tych, którzy są daleko. Nie powiedzieć dobrego słowa o tych, którzy mogą stać się rywalami. Zniszczyć ich za plecami, zanim wyrosną na przeciwników. Tak żyć? Z Psalmu. Otwórzcie mi bramy sprawiedliwości, wejdę przez nie i podziękuję Panu. Oto jest brama Pana, przez nią wejdą sprawiedliwi. Dziękuję Tobie, żeś mnie wysłuchał i stałeś się moim Zbawcą. O Panie, Ty nas wybaw. O Panie, daj nam pomyślność. Błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie. Błogosławimy Wam z Pańskiego domu.